Witam w kolejnym odcinku. Jednym już, nie ostatnim, to prawdopodobnie z ostatnich w tym sezonie. Chciałem pokazać z dużym opóźnieniem odgławianie albo ogławianie, to zależy jak kto mówi, papryk. Generalnie zabieg ogławiania, odgławiania służy temu, aby owoce, tak jak tutaj w tym przypadku, no zostały mi trzy papryczki na, na tej roślinie, dojrzały przed przymrozkami. A polega na tym, że wszystkie kwiaty, jeszcze niezawiązane owoce usunąć, ponieważ no tak jak tutaj na przykład mamy kilka kwiatów, no nawet całkiem sporo. Dzisiaj mamy siedemnastego października, nie ma żadnej opcji, żeby przed przymrozkami jeszcze mieli, żebyśmy mieli z tego owoce. Więc radykalnie pozbywamy się wszystkiego, co nie da już nam żadnego plonu, a da szansę, żeby roślina całą swoją energię, nazwijmy to, przekazała na te owoce, które są już zawiązane, które już tak naprawdę niewiele im brakuje do tego, żeby dojrzeć, tak jak te już praktycznie są czerwone, jeszcze może z dwa tygodnie. A prawda jest niestety taka, że jeżeli pojawią się przymrozki, to nic z nich nie będzie. Ta roślina akurat była w takim miejscu, że nie miała za dużo światła, więc jest bardzo, bardzo rozciągnięta. Jest co obcinać. Zostawimy, tak jak mówię, praktycznie tylko same te owoce, trochę liści. Tak to generalnie wygląda, już nie będę tej, tej reszty obcinał. Zostało niewiele. A to, co zostanie, powinno pozwolić na to, żeby te papryczki, które jeszcze zostały na tej roślinie, mogły dojrzeć. I jedna uwaga, ja specjalnie tą paprykę zostawiłem, bo nie miałem czasu, nie chciało mi się też swoją <laughs> drogą yy, nagrywać. Yy, jest połowa października, więc zdecydowanie za późno. Taki zabieg powinniśmy przeprowadzić na półtorej do dwóch miesięcy przed przymrozkami. Więc w przypadku miejsca, w którym ja mieszkam, no to jest, pierwsze przymrozki są gdzieś na początku listopada, więc początek, w najgorszym wypadku połowa września to jest moment, kiedy można to zrobić. Yy, później, no tak jak w przypadku tej papryki może być tak, a nawet prawdopodobnie tak będzie, że ta zielona raczej już nie zdąży dojrzeć. No chyba że mamy jakąś bardzo ciepłą jesień. No ale no w tym roku akurat ta jesień, powiedzmy, że nie jest jakoś bardzo ciepła, a pasowałoby, żeby praktycznie codziennie było słonecznie i około piętnastu stopni. Więc no, z, z tym jest ciężko praktycznie zawsze. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.